Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się na plantacji truskawki, truskawka gruntowa, tym razem w rejonie grójeckim. Rejon grójecki słynie z gleb ciężkich i terenów niestety równinnych, terenów zalewowych. W ubiegłym roku w większości tych terenów mieliśmy problem ze stojącą wodą po obfitych opadach na przełomie sierpnia i września. I dzisiaj chciałbym porozmawiać słów kilka o ryzyku, jakie niesie ze sobą choroba odkorzeniowa, odglebowa, bazująca w glebie, a mianowicie fytoftorozę. Efektem fytoftory na owocach jest skórzasta zgnilizna owoców. Choroba, która ujawnia nam się bardzo często właśnie po obfitych opadach deszczu i wtedy, kiedy temperatura wzrasta po opadach deszczu do powyżej 25-28 stopni. Dlaczego dzisiaj akurat o tej chorobie? Szanowni Państwo, mamy okres kwitnienia, intensywnego wyrastania owoców i wkrótce wejdziemy w okres zbiorów u odmian wczesnych właśnie z upraw gruntowych. Pod koniec maja, na początku czerwca należy spodziewać się gwałtownych zjawisk pogodowych, burz i wiadomo, że wtedy ten opad jest intensywny, dochodzi nawet do 450 mm. W takich warunkach to są właśnie idealne warunki do rozwoju fytoftory. Jeżeli chodzi o blokowanie rozwoju fytoftory, póki co mamy jeszcze fosforyny. Fosforyny na przykład Fosactive Fertygacja, które do końca sierpnia są oficjalnie dozwolone do stosowania w Polsce, ale nie wszyscy odbiorcy owoców życzą sobie pozostałości fosfonianów w owocach. Stąd też alternatywą do blokowania fytoftorozy w uprawie truskawki jest produkt oparty na tak zwanej aktywnej miedzi. Może to być na przykład produkt Ion Blue, który jest to jedyny produkt w tej chwili dedykowany do stosowania wraz z fertygacją. A zatem, jeżeli zdarzy nam się sytuacja, gdzie prognozy pogody będą wskazywały na możliwość burz, intensywnych opadów deszczu, na kilka dni przed takimi gwałtownymi zjawiskami pogody powinniśmy wraz z fertygacją zaaplikować Ion Blue w dawce od 1,5 do 3 litr na hektar. Oczywiście produkt Ion Blue możemy łączyć z nawożeniem mineralnym. Dodajemy wtedy ten produkt do zbiornika B, tam gdzie idzie siarczan potasu, siarczan magnezu, mikroelementy.
Jak często powtarzamy? Za każdym razem, kiedy będzie taka konieczność. A zatem pamiętajmy jedną podstawową rzecz. Fytoftora, jak to mówią fitopatolodzy, to jest choroba taka jak ta opryszczka, tak? My ją możemy chwilowo zaleczyć, zblokować jej rozwój, ale pamiętajmy, że w następnych warunkach pogodowych, w niesprzyjających warunkach pogodowych, jeżeli nie wykonamy tego kroku zabezpieczającego, ona może nam się ujawnić i będziemy wtedy niestety mieli plon zdziesiątkowany przez skórzastą zgniliznę owoców. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.